Czarnek odpalił się jak katiusza na ruskim froncie, tak naprawdę strzelając kapiszonami. Minist- były minister Czarnek postanawia oskarżać Donalda Tuska i cały rząd koalicji piętnastego października o układ zamknięty. A może to jest wylewanie żali ministra Czarnka, że on już nie jest w tym układzie zamkniętym? Krzysztof Stanowski kontra reszta świata, można by powiedzieć obiektywnie dwa zero dla Stanowskiego, ale moim zdaniem nieważne jak ktoś zaczyna, ważne jak kto kończy, bo Stanowski dzisiaj nadepnął na odcisk graczowi, który pokonuje swoją determinacją, wiedzą oraz możliwościami wszystkich tych, których do tej pory Krzysiu chciał dotknąć. Roman Giertych nie jest jakimś tam pionkiem, mimo że mam do niego coś tam, to powiem wam, że Giertych będzie tym, który pokona Stanowskiego. I na koniec to, o czym wielu Polaków dzisiaj, no ponad trzydzieści procent Polaków tak naprawdę marzyło, Polaków idących piętnastego października do wyborów marzyło o tym, żeby rozliczyć złodziei PiS. Ja byłem i dalej jestem jedną z tych osób, które mówiły, że te rozliczenia idą za wolno, ale Donald Tusk na konferencji prasowej dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, wróć, dwudziestego czwartego roku powiedział wyraźnie: sześćdziesiąt ponad osób ma zarzuty, sto czterdzieści kolejnych czeka na zarzuty, sto miliardów, no dobra, ale o tym wszystkim za chwilę w moim dzisiejszym materiale. No dobra, zaczynamy. Sobotni miał być lajtowy materiał i zanim zacznę od Przemysława Czarnka, to muszę wam powiedzieć jedną rzecz. Jutro jest niedziela. Miał być kolejny odcinek serii Skandalista SebO. Pojechałem w dwie piękne lokalizacje. Jedna polityczna, druga bardzo, ale to bardzo turystyczna. Nagrałem wam kilka godzin materiału po to, żeby ten niedzielny materiał Skandalista SebO był piękny i bardzo ciekawy dla was. I co się stało? Wylądowało wszystko w moim basenie. Wychodząc z jednego pokoju do drugiego, niosłem dysk zewnętrzny ze wszystkimi materiałami i wpieprzyłem to do basenu. W niedzielę będzie normalny materiał, natomiast za tydzień w niedzielę na pewno Skandalista SebO, bo piękne jelenie, które dziko chadzają po plażach na Bali, są warte tego, żebyście to zobaczyli, więc ja pojadę tam jeszcze raz, żeby dla was to nagrać. A teraz przechodzimy do Przemysława Czarnka, który odpalił się jak rosyjska katiusza, która jest niczym więcej jak w dzisiejszych czasach po, po prostu wielkim kapiszonem. Zobaczcie, co skompromitowany, skorumpowany, a niedługo może nawet i oskarżany przez prokuraturę, nie mówię przez media, Przemysław Czarnek zaczął wygadywać. Nie wiem, czy nie powinien zmienić po prostu dealera, moim zdaniem.
Wyniki wyborów do Parlamentu Europejskiego pokazują, że niestety to przysłowie po przysłowiu, nowe przysłowie Polak sobie kupi, że i przed szkodą, i po szkodzie głupi, może niestety mieć zastosowanie. Tłumaczyliśmy to Polakom przez wiele lat, pokazywaliśmy to na statystykach, mówiliśmy, czym grozi zalew naszego kraju migrantami z Afryki Północnej i z krajów arabskich. Mówiliśmy o nieodwracalnych zmianach kulturowych Europy Zachodniej. Mówiliśmy o przestępczości wielokrotnie większej, głównie również na tle seksualnym, o gwałtach, które są, do, do których dochodzi piętnastokrotnie częściej w niektórych krajach Europy Zachodniej, gdzie migranci są już rzeczywiście wszędzie. A Polacy i tak głosują na człowieka, który ich okłamuje prosto. Tusk doszedł do władzy w, z powodu dwóch rzeczy. Po pierwsze, musi wpuścić migrantów do Polski z Niemiec i to już robi. I te tysiące migrantów z Niemiec są już faktem. On po to tutaj jest, żeby oni tutaj przychodzili. Ostatnio mieliśmy w Markuszowie, tutaj pod Lublinem w zeszłym tygodniu, atak na jedną z pań tankujących na stacji benzynowej. Atak ze strony dwóch ludzi, właśnie tak wyglądających, podejmuje interwencję w tej sprawie dzisiaj, w kolejnych dniach. Natomiast, natomiast druga rzecz, dla której Tusk doszedł do władzy, to oczywiście likwidacja wszystkich tych inwestycji, które miałyby spowodować, że Polska byłaby krajem konkurencyjnym gospodarczo do Niemiec, w tym w szczególności C P K.
I gdyby przez chwilę wziąć pod uwagę, że Czarnek ma rację, albo dobra, jeszcze większe założenie, załóżmy, że Czarnek nie kłamie, to po co pojawiają się imigranci na zachodzie Europy? Po to, żeby dostawać za darmo kasę, czyli zasiłki. Kto w Polsce przez poprzednie osiem lat najbardziej rozdawał zasiłki? PiS. Więc kto najbardziej zapraszał imigrantów do Polski? PiS. Poprzedni rząd Tuska, jak i dzisiejszy rząd Tuska mówi wyraźnie, dostaniesz zasiłek, dostaniesz wsparcie, jak pracujesz. Nie jak jesteś nierobem, którego PiS karmił i żywił, tylko jak pracujesz. Damy ci to w podatkach, w ulgach, w dochodach zewnętrznych, które dostaniesz, jak pracujesz, a nie jak pasożytujesz. Czarnek, zrozum to. Nie pasożyty się liczą, na których wy łożyliście, tylko liczą się pracownicy. Jeszcze idąc dalej. Nielegalni imigranci przyjeżdżają do rodzin znajomych, którzy się tu osiedlili. Jeżeli wy ściągaliście tysiące, dziesiątki tysięcy imigrantów zarobkowych, ale większość z nich nigdy nie wyjeżdża z Polski, nawet jak im się kontrakty skończą, zostają w Polsce. To ci właśnie piszą do swoich przyjaciół, rodziny, słuchajcie, jak to w Polsce jest fajnie, przyjeżdżajcie. Niestety ci imigranci nie dostają wizy, więc przez zielone granice przejeżdżają przez Białoruś, inne kraje ościenne do Polski. Ale to wy przez lata nieudolnych rządów ściągnęliście setki tysięcy zarobkowych imigrantów do Polski, którzy następnie Zapraszają swoje rodziny i przyjaciół, którzy stają się nielegalnymi imigrantami, więc Czarnek zrozum, to wasze działanie, duży socjal, duży socjal, ściąganie setek tysięcy imigrantów zarobkowych, wasze rozdawnictwo, to wy spowodowaliście, że dzisiaj Polska mogłaby mieć problem z nielegalną imigracją. Panie Czarnek, pana wypowiedzi, że Tusk ściąga już z Niemiec imigrantów, mają tyle samo wspólnego z tym, że ja bym powiedział, że ja jestem pisowskim propagatorem. Niech pan zrozumie, że trzy osoby przewiezione z Niemiec w radiowozie, co jest karygodne i nie powinno się zdarzyć, to fakt, ale trzy osoby to jest nic w porównaniu z tym, co wy ściągaliście do Polski. Albo raczej nie co, a kogo ściągaliście do Polski. Mówi pan o likwidacji tych wielkich, waszych monumentalnych dzieł, które miały Polskę kop... O, klima mi się wyłączyła z jakiegoś powodu, zaraz będzie gorąco. No ale dobra, wracając, zaczynam się irytować, więc brak klimy może spowodować, że będę miał gorąco. Czyżby prądu nie było? Nie, prąd jest, ale wracając. Panie Czarnek, te wielkie, monumentalne wasze dzieła jak C P K, zaznaczmy szczerze, będą dalej realizowane. To, że Donald Tusk przez x miesięcy weryfikował, co się dzieje w C P K, to za chwilę kolejny materiał wytłumaczy, po co tak było. Chodziło o to, żebyście z kociokwikiem latali i krzyczeli, że czegoś nie będzie, żebyście wykładali się na tacy, żeby było sześćdziesiąt ponad zawiadomień do prokuratury, tylko dlatego, żeby później powiedzieć, dobra, C P K trochę ograniczymy, ale jakby nie było, zrealizujemy. A wy się wyszczelaliście ze wszystkiego, bo wy jesteście dzisiaj jak kot z pęcherzem. Latacie po mediach jak kot z pęcherzem i nawet nie wiecie, że sami wpieprzacie się na kolejne miny. A wy, jeżeli chcecie widzieć i słyszeć więcej takich komentarzy, to pamiętajcie, subskrybować kanał, lajkować ten film, a w komentarzu napiszcie mi, czy Czarnek powinien być jednym z tych, którzy będą mieli zarzuty prokuratorskie, a także staną na ławie oskarżonych. Co sąd zrobi? No cóż, nie wiem, ale się dowiem. Natomiast wy możecie, subskrybując, komentując i lajkując, spowodować, że moje materiały będą szły szerszym echem przez cały świat i więcej osób będzie o nich wiedziało. A teraz przechodzimy do wojny, no ja bym powiedział tytanów trochę, bo jeżeli po jednej stronie mamy Stanowskiego, a po drugiej stronie mamy nikogo innego jak Romana Giertycha, to można powiedzieć, że wojna Dawida z Goliatem, gdzie nie wiadomo, kto jest jeszcze Dawidem, a kto Goliatem, naprawdę się rozpoczęła. Bo o ile Jan Piński ma dosyć cenne informacje na temat milionów, które spółki Stanowskiego poprzez domy mediowe dostawały tak naprawdę za realizację pisowskich kontraktów, to Muszę wam zacytować jednego tweeta Jana Pińskiego. Prestytutka PiS Krzysztof Stanowski w latach dwa tysiące dziewiętnaście dwadzieścia cztery z grupy Orlen otrzymał po przynajmniej pięć milionów trzysta czterdzieści sześć tysięcy złotych. Poza czterystu dziewięćdziesięcioma tysiącami razy pięć to jeszcze jeden przecinek dwa miliona w latach dziewiętnaście dwadzieścia z Anwilu, producenta nawozów, siedemset dziewiętnaście za pośrednictwem domu medio-, mediowego Starcom i Red osiem, czterysta osiemdziesiąt dziewięć tysięcy. Prestytutka PiS, prestytutka, czyli takie połączenie prostytutki i prasy. Prestytutka Krzysztof Stanowski. Piękny analogizm, piękny dowód na to, że można słowem walczyć i obnażać. I Krzysztof Stanowski musi zrozumieć, że o ile rusza, nie wiem, Tomka, szalonego reportera, Zbigniewa Stonogę, o ile rusza nawet pana Pińskiego, który ma super informacje i cenne komentarze, to musi też zrozumieć, że w momencie, kiedy dotknął Romana Giertycha, to tak naprawdę moim zdaniem już przegrał. I co by Stanowski nie pisał na temat Pińskiego, a pisze na przykład coś takiego. Ja cię oskarżam, że jesteś pierdolnięty i ciągle nagrywasz wideo, to potwierdzając, biorę przykład z ciebie. No to ja się pytam, jeżeli załóżmy na chwilę, że Krzysztof Stanowski ma rację i Jan Piński jest dolnięty, to jeżeli Stanowski mówi, że bierze z niego przykład, to znaczy, że też jest pierdolnięty? Czy to znaczy, że on naprawdę jest po prostu już popier i tak dalej? Czy ten człowiek rozumie, że ja, kiedy mówię, że biorę przykład z tego i tego dziennikarza, to znaczy, że swoje materiały chcę upodobnić do niego, sam zaczynam się powoli upodobniać do niego, bo czuję się tak jak on. To więc jeżeli Stanowski pisze, że bierze przykład z Pińskiego, to Stanowski przyznaje, że jest popier... A dowód na to, że on jest, to co przed chwilą powiedziałem, jest bardzo prosty. Rusza kogoś, do którego progów mu naprawdę bardzo daleko. Ci są najlepsi. Rano sobie wymyślili na swoich kanałach dla szurów, że zrobiłem sobie krzywdę. Dziękuję, dziękuję za troskę, bo hasło się nie przy, bo hasło się nie odklei. Taki Giertych będzie go teraz używał, nawet mając świadomość, że to manipulacja. Ale czyż można wymagać uczciwości od prawnika? Jeżeli lewak, taki jak ja, powie, że geje to samo zło, a związki małżeńskie albo partnerskie e, osób tej samej płci zniszczą komórkę, narodową komórkę chrześcijańską Polski, to wy to weźmiecie jako żart, czy jako, że się odkleiłem? No właśnie, jako, że się odkleiłem, bo ja wspieram społeczność L G B T, jestem za związkami partnerskimi, więc jeżeli Stanowski mówi, że Ziobry nie ruszamy, Mówi to w prześmiewczy sposób, to znaczy, że coś mu się odkleiło. Człowiek, który od Ziobry brał pieniądze, od układu ziobrowego brał pieniądze, dzisiaj nabija się z tego, że powiedział, że Ziobry nie ruszamy, to jest tylko prank, to znaczy, że naprawdę Piński ma rację, on jest odklejony. Dlaczego mówię, że źle zrobił, ruszając Romana Giertycha? No cóż, Roman Giertych celnie włada Twitterem, a także piórem i już po chwili pisze coś takiego. Muszę pana przeprosić. Nie chciałem, aby sformułowanie Ziobry nie ruszamy kojarzyło się na zawsze z panem. Dlatego, powta- dlatego powtarzanie tego w pana kontekście było przeciwskuteczne od tego mojego niechcenia i za to, że mi to nie wyszło. Przepraszam. Osobiście kibicuję Romanowi Giertychowi, szczególnie w kontekście tego, o czym za chwilę będę mówił, czyli konferencji Donalda Tuska. Kibicuję Romanowi Giertychowi, mimo że mam do niego pewną, pewne ale za to, że przy, przy ustawie depenalizacyjnej w zakresie aborcji Roman Giertych sfingował swoją absencję na sali sejmowej zamiast zagłosować. Po prostu olał kwestię, ale do tego mam nadzieję, że już nigdy, Roman, nie wrócimy. Ja na moim Twitterze może nie władam tak sprytnie obraźliwymi słowami, może nie wyzywam na swoim Twitterze ludzi, bo moja kultura osobista nie pozwala na to, żeby wyzywać ludzi od debili, po je i tak dalej, i tak dalej. Ale co wam mogę obiecać? Na moim Twitterze, do którego link macie tutaj, zawsze znajdziecie celn-, celne komentarze polityczne, czasami pozbawione cenzury. Zapraszam na Twittera, a my przechodzimy teraz do czegoś, na co ja czekałem kilka miesięcy. Czekałem może nawet dłużej niż kilka miesięcy, bo powiem wam tak. Bardzo często moje teorie, spiskowe teorie, naprawdę znajdują odzwierciedlenie w faktach. I wydając w zeszłym roku, w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku swoją książkę Spisek, nie spodziewałem się, że pisząc tę książkę kilka miesięcy wcześniej, będę w stanie przewidzieć przyszłość. Książka Spisek miała kilka już odsłon, gdzie przyszłość się sprawdzała, na przykład o tym, że Ziobro nagle zachoruje, na przykład o tym, ale w sumie to nieważne, wróćcie, kupcie książkę, to zobaczycie, o czym mówię, ale nie spodziewałem się, że aż tak celnie trafię z kwotą, którą nowy rząd następujący po czasach Prawa i Sprawiedliwości będzie windykował z fundacji, fundacyjek, stowarzyszeń, a także członków zarządów firm, które czerpały nielegalnie korzyści. W mojej książce podaję, że jest to kwota około czterech miliardów złotych. Pamiętajcie, książkę napisałem w dwudziestym drugim roku, wydałem w dwudziestym trzecim.
A my dowiadujemy się o tym wszystkim w dwudziestym czwartym. Donald Tusk wychodzi dzisiaj, wróć wczoraj na konferencję i mówi, że egzekwujemy pomiędzy trzy a pięć miliardów złotych od różnych instytucji, jak i członków zarządu. Ja mówiłem, że będzie to trochę ponad cztery miliardy. Link do książki znajdziecie tutaj, bo naprawdę okazuje się, że warto ją przeczytać, bo, że, że, bo jeżeli to, co założyłem w ostatnim rozdziale, spełni się przynajmniej w połowie, to powiem wam, że dwa tysiące dwudziesty piąty rok to będzie cholerne zaskoczenie dla nas wszystkich. Ale wróćmy do konferencji Donalda Tuska, który ściąga na swoją konferencję pana Domańskiego, Siemoniaka, a także Adama Bodnara. Po co ich ściąga? Zaraz wytłumaczy wam sam Donald Tusk.
Potrzebna będzie nie tylko koordynacja, ale także wzajemne szkolenie. Bardzo chcemy, aby
A więc tak, zaprosił tych trzech panów w takiej kolejności, ich przedstawiłem jak Domański, Siemoniak i Bodnar. Dlaczego w takiej kolejności? Dlatego, że po pierwsze,
bardziej przyspieszy dochodzenie do sprawiedliwości w tej dziedzinie. Dlaczego mówię o danych, które każą nam sądzić, że mamy do czynienia z bezprecedensowym, nieznanym w przeszłości mechanizmem wykorzystywania państwa i władzy?
po pierwsze, pan Domański, który nadzoruje K A S, czyli Krajową Administrację Skarbową, będzie szkolił służby podległe Siemoniakowi, a także szkolił służby podległe Bodnarowi w zakresie krzyżowych kontroli nieprawidłowości, które przez lata rządzenia PiSu mogły sięgnąć nawet stu miliardów złotych. I ja nie mówię tutaj, że oni ukradli sto miliardów złotych, bo pewno by im się nie udało nawet, bo są, nie są aż tacy zdolni, ale nieprawidłowości, które mogły być generowane przez rząd Kaczyńskiego, mogą sięgać właśnie stu miliardów złotych. I po to jest tutaj K A S z panem Domańskim, żeby te nieprawidłowości pokazać. Może nie nieprawidłowości, ale mechanizmy pokazać i służbom, i prokuraturze. PiS był bardzo kreatywny i nie mówimy to tylko o piknikach osiemset plus. System wyłudzeń, który, o którym mówi Donald Tusk, jest bardziej skomplikowany.
To, co rzuca się najbardziej w oczy, to właśnie przemyślana strategia wykorzystywania środków publicznych i to są środki resortowe albo środki, które przepływają z resortów do fundacji kierowanych przez polityków albo ludzi bliskich, na przykład członków rodzin tychże polityków.
Publiczne pieniądze na kampanie wyborcze. No okej, to może być na przykład e, R C L, czyli Rządowe Centrum Legislacji z sześcioma pracownikami, którzy teoretycznie powinni pracować w tym rządowym centrum, a nigdy się w pracy nie pojawiali, a co więcej, kupowali wódkę po to, żeby przekupić ludzi do wieszania plakatów. Rozumiecie to? Kupowali flaszkę, żeby odwdzięczyć się komuś, kto wywiesił na płocie billboard, billboard pisowców.
Kup połówkę dla tego gościa, który wywiesza baner dla naszego kandydata. Dziesiątki i setki tego typu informacji. Ja już nie mówię o tym, że te zapisy informują o łamaniu prawa, ponieważ
Sponsorowanie mediów, takich jak na przykład Kanał Zero, Wirtualna Polska i inne pisowskie i zakamuflowane pisowskie media, które dostawały od ministrów, od ministerstw, od instytucji, od fundacji, od NASK-u, Stanowski NASK, pamiętacie sprawę? Te wszystkie media i dziennikarze sprzedajni byli finansowani przez PiS po to, żeby ukrywać pisowskie afery. Omijanie komisji konkursowych to jest nic innego jak to, że na przykład Czarnek dawał pieniądze na program Willa Plus fundacjom i fundacyjkom czy stowarzyszeniom, które nigdy nie powinny tego dostać, bo nie spełniały warunków nawet formalnych. To są na przykład fundacje, które dostawały od, z Ministerstwa Kultury pieniądze, mając zero punktów w konkursie. Zero punktów na sto. Fundacja czy tam stowarzyszenie, które dostało kilka milionów złotych, uzyskało w procesie zero punktów na sto możliwych, a pieniądze i tak dostali. Posady dla swoich, już wspomniałem o tych sześciu ludziach, którzy w R C L-u nie pracowali, ale tych posad dla swoich jest o wiele więcej, bo ci ludzie byli zachłanni. Mówiąc o tym kup flaszkę, to mówimy o przekupstwie, o korupcji politycznej. Już kiedyś mieliśmy do czynienia z czymś takim, że stał jeden czy drugi wójt pod lokalem wyborczym i dawał dziesięć złotych za dowód, że się na niego głosowało. Dzisiaj nie daje się dziesięć złotych, dzisiaj się daje dwadzieścia złotych na flaszkę, żeby ktoś mógł, nie wiem, sprzedać swoją gębę za dwadzieścia złotych. Ludzie, kurwa, jak wy nisko upadliście. Nie chcecie wieszać pisowców na swoim płocie, ale za flaszkę powiesicie? Czy wy jesteście popi... Rezerwa celowa premiera, z której wydano kilkaset milionów złotych w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Rezerwa, która powinna być kierowana na klęski żywiołowe, na ratowanie jakichś instytucji, na ratowanie firm, na przykład firm, które tracą ze względu na to, że się zmieniło otoczenie rynkowe, a są ważne strategiczne dla Polski. Z tego, z tejże rezerwy celowej wydano kilkaset milionów złotych na, na swoich. Premier Morawiecki wydawał bez konkursu, bez przetargu, bez kontroli, bez rozumu setki milionów złotych po to tylko, Żeby z folii dostali pieniądze na kampanie wyborcze i żeby te flaszki przysłowiowe, czy żeby Ziobry nie ruszamy, się rozmydlało. Mówimy, że rozliczenia idą powoli. Sam mówiłem, że idą powoli. Sam mówiłem wiele razy, że rozliczenia idą powoli, ale dzisiaj nie to, że przepraszam, ale rozumiem w pewnym sensie, dlaczego te rozliczenia idą powoli, bo jeżeli mamy proceder w C B A, w A B W, w innych trzech literkach, gdzie szefowie, szefowie tychże służb sami powinni stanąć przed tymi służbami, bo wykorzystują na przykład kupione za ponad milion złotych mieszkanie z funduszu operacyjnego, zamiast wykorzystywać jako dziuple do łapania przestępców, wykorzystuje to mieszkanie szef tej służby do tego, żeby dupę sobie tam mościć, to ja naprawdę przepraszam, ale coś jest tu kurwa nie tak. dwudziesta dziewiąta minuta, pięćdziesiąta sekunda C B A.
A więc na przykład wykorzystywanie y, mieszkań. Centralne Biuro Antykorupcyjne zakupiło mieszkanie w Warszawie za milion dwieście pięćdziesiąt tysięcy ze środków funduszu operacyjnego, które według informacji, jakie otrzymałem, szef C B A ówczesny miał wykorzystywać jedynie w celach prywatnych mieszkaniowych, znaczy po prostu zamieszkał to.
Widzicie, że ja się denerwuję, widzicie, że mnie to irytuje, to sobie wyobraźcie, co musi przechodzić Donald Tusk, na którym spodziewa, na którym spoczywa o tysiąckroć większa odpowiedzialność niż na mnie. I jak widzę, no ja się trochę uspokoiłem, Donald Tusk też się uspokoił, ale panie premierze, naprawdę sugeruję przeczytanie mojej książki, bo ostatni rozdział, jeżeli ten ostatni rozdział spełni się w połowie do tego, co ja przewidziałem, to naprawdę najgorsze jeszcze przed nami. Ja nie złorzeczę, bo mi wczoraj wpadł do basenu no, dysk twardy z kilkoma godzinami nagrywania, kilkoma godzinami jeżdżenia w jedną i w drugą stronę. Dwa dni mojej pracy poszły w pizdu. Ale ja mam nadzieję, że wszystko to, co pan premier Tusk robi dotyczące PiSu, też spowoduje, że PiS pójdzie, pójdzie już niedługo w pizdu. A wy nie zapomnijcie subskrybować, komentować i lajkować i widzimy się już jutro. Na razie, cześć wam, pa!